Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 29 sierpnia 2023 roku. I co, dzisiaj mamy tango za 800 wraz z nowym stylem Cicha Robota w Mega City. Tak się tutaj prezentuje. Dziki akcent za 500, Wilkokróliczka za 1500, Lamolew za 1500, Neozwierz za 500, Cuks za 1200, Miedziana osa za 1500, Pięść mocy za 1200, Żądło za 300, Grimuar za 1500, Zapomniane uderzenie za 800, Fortuna za 2000, Omen za 2000, Kowal losu za 800, Kilof wyroczni za 1200, Łamane skrzydło za 1200, Zestaw nadzorca za 3000, Chwytacz chmur za 1200, Pogromczyni przestworzy za 1200, Airheart za 1200, Maximilian za 1200, Turbina za 800, Sterowiec za 1200, Spartańska skrytobójczyni za 800, Dyspozytorka za 1200, Stopór za 800, Kołysanko za 500, Kręciołek za 500, Pieczone pianki za 200, John Cena nadal w sklepie, Becky Lynch i Bianca Belair to samo, zestaw szafki rjw nadal w sklepie, skiny ze stylami z każdego sezonu rozdziału pierwszego to samo, Marvel nadal w sklepie. Ostatni wyskok to samo. Nie ma już dzisiaj tron dziedzictwo i porwanie przez obcych, także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub z łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.